Kaczkomat to może nie wynalazek przełomowy, ale z pewnością pożyteczny, a podobnych urządzeń w regionie zdecydowanie brakuje. Skąd pomysł, by stanął nad brzegiem jeziora Kunickiego?
To była wola, inicjatywa czy pomysł wójta gminy. To on zapytał się, czy nie bylibyśmy zainteresowani postawieniem takiego kaczkomatu. No na takie hasło y, odpowiedzieliśmy bardzo szybko. Faktem jest, że to urządzenie wcale nie jest takie tanie, w związku z tym skorzystaliśmy z pomocy.
Przyrodnicy z Raczkowej otrzymali wsparcie Fundacji Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i Lasów Państwowych Nadleśnictwa Legnica. Dotychczas największą uciechę z kaczkomatu mają rzecz jasna ptaki wodne, ale także dzieci, choćby z pobliskiego przedszkola.
I jak było?
Fajnie.
Lubisz kaczki karmić?
Tak. Było najfajniejsze, że karmiłam kaczki.
Kaczkomat ma zachęcać do dokarmiania kaczek czy gęsi, ale w ten właściwy sposób, którego, jak się okazuje, często nie znają nawet dorośli. Co innego dzieci, które na pytanie, czy mnie wolno dokarmiać kaczek, odpowiadają chórem.
A dlaczego?
Dlatego, że mogą się, że, dlatego, że kaczki nie mogą mieć chleba, dlatego, że mogą się otruć.
A, i czym jeszcze nie można karmić?
Bułką.
Krzysztof Strynkowski, który zrealizował zadanie z ramienia fundacji, tłumaczy i wyjaśnia.
Mamy dobre serce, ale lubimy pomagać zwierzętom. Nie zdając sobie w takiej sytuacji sprawy z tego, że tak naprawdę karmiąc je właśnie tym, tą bułką, tym chlebem, tym ptakom bardziej szkodzimy niż pomagamy. Najczęściej to tam jakieś problemy takie żołądkowe u ptaków się pojawiają, kwasice i tak dalej. Przy dłuższym karmieniu pojawia się tak zwana anielskie skrzydło, się nazywa taka choroba.
Za karmę z kaczkomatu trzeba zapłacić dwa złote.
Podłóżcie rączki.
W efekcie otrzymamy porcję granulatu, który zawiera zmielone zboża czy susz roślinny. Słowem, pełnowartościowy posiłek dla ptaków żyjących na jeziorze. Zapraszamy.